Dzień dobry, moje drogie barany. Dziś chciałam zrobić przesłanie na miesiąc kwiecień dla Was. Zacznę od Was, ponieważ w tym miesiącu macie, słońce wchodzi do Waszego znaku i obchodzicie urodziny. Dlatego, moje drogie barany, wszystkiego co najlepsze Wam życzę. I zacz- zaczynamy. Co czeka barany w miesiącu kwietniu? Jakie karty niosą przesłanie dla baranów w miesiącu kwietniu? Barany, miesiąc kwiecień. Barany i miesiąc kwiecień. Karty poodwracały, ale to nic. Znaczy te karty tutaj przede wszystkim mówią o, mm, o tym, że możecie troszeczkę błądzić jak takie dziecko we mgle, yy, poczuć się jak w labiryncie, yy, nie wiecie, którą drogą podążyć. Generalnie taki chaos może troszeczkę w waszym życiu zapanować. Yy, ja tutaj mam informację, że ten chaos będzie dotyczył sfery uczuciowej, czyli jakieś takie zagmatwania, zawirowania, otrzymywanie niejasnej informacji zwrotnej, że będzie to dotyczyło tej sfery właśnie uczuciowej, że nie będziecie wiedziały barany, co ten partner tak naprawdę, co tam mu w głowie siedzi, a być może zapytać będziecie się bały, wstydziły, czy po prostu yy, nie zapytacie go wprost, będziecie się domyślać, a jak wiadomo, domyślanie do niczego nie prowadzi. Najlepiej zadać pytanie prosto z mostu, żeby otrzymać jasną odpowiedź. Co jeszcze tutaj więcej ten miesiąc kwiecień Wam przyniesie? Ja tutaj widzę bardzo miłą imprezę koło domu. Imprezę, no nie chcę powiedzieć, że będzie ona dotyczyła dziecka, jakiegoś chrztu, komunii, czy no komunii, na komunię jeszcze za wcześnie, ale może urodzin jakiegoś dziecka z Waszej rodziny. Ktoś będzie obchodził urodziny. Chyba że to Wy jesteście takim dzieckiem. Chodzi tutaj o pielęgnowanie takiego dziecka w sobie. Na tej zasadzie ja bym to widziała jako ja mam urodziny, ja jestem najważniejsza, najważniejszy. Chcę spełnić, w końcu nadszedł, nadszedł ten czas, żeby spełnić te marzenia z dzieciństwa. Może właśnie tak będziecie obchodzić, moje drogie barany, te urodziny.
tegoroczne. No i tutaj widać generalnie zadowolenie, dobrą zabawę, satysfakcję. Co więcej, tutaj w kartach mam możliwość wygranej, jeżeli gracie w cokolwiek. Ja oczywiście nie zachęcam, nie polecam żadnego hazardu, ale jest tutaj karta wygranej, ale też jest ostrzeżenie takie, że jakby to Wam w połączeniu z tą kartą wygranej wyjaśnić. O, może tak. Szansa jest każdemu, każdy ma swoje pięć minut. Tak samo w jakichś grach tutaj ja to widzę, że może zagracie w jakąś grę losową i wygracie. Przy czym, żeby to Was nie wciągnęło i to nie jest tak, że jak raz się wygra, wygrywało się będzie zawsze. Tutaj właśnie ta karta ostrzega, taka, że kto mierzy wysoko, ten z wysokości będzie spadał. Także jeżeli już coś wygracie, to grajcie świadomie, jeśli mogę tak powiedzieć. Czyli zagrajcie raz, wygrajcie i zostawcie sobie te pieniądze, bo może się zdarzyć tak, że gra Was tak wciągnie, że będziecie grały dalej i stracicie to wszystko, co wygrałyście. Wygraliście, moje drogie raki. No, tak więc karty Lenormand mają takie przesłanie, ale jeszcze w moje tutaj ulubione karty zajrzę. Co one dla Was chcą przekazać, jaką informację na miesiąc kwiecień, plecień, bo przeplata. O, jest karta prezentu. Proszę bardzo. Karta rodziny i karta lotto. Także moje drogie barany, tutaj Wam pokażę, żeby było widać, karta prezentu, karta wygranej. Nie wiem, czy tu na kamerze to widać, bo troszeczkę może słabo. O, teraz coś więcej. No, także jakby te karty Arcan potwierdziły ten pierwszy rozkład kart Lenormand, czyli mam imprezę rodzinną i też y, jakąś wygraną w grach hazardowych, losowych, jakkolwiek zwał. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, wysokich wygranych oczywiście i zapraszam do kolejnych filmów oraz do porad indywidualnych. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do pisania do mnie na maila i wtedy udzielę odpowiedzi. Dziękuję bardzo.